Siemanko, tu Janko, widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Rollercoaster Tycoon World. I dzisiaj, słuchajcie, chciałem was na samym początku pooprowadzać tutaj po parku rozrywki, zobaczyć sobie, co się dzieje na Niebieskiej Furii. No słuchajcie, ludzie wychodzący są głodni, niektórzy się nie mogą już doczekać. O, i patrzcie, nawet przyszedł, przyszedł artysta. Sowa przyszła, widzicie? Patrzcie. Czekajcie, już wam pokazuję. No, patrzcie, jaki słodziak. Hmm. Cześć, Sówka. Yy, także tak. Słuchajcie, sowę myślę mogę oznaczyć gwiazdką, bo ją oznaczyłem już. Yy, co tu jeszcze jest? No. Nie no, ale słuchajcie, już nie mogę. Yy, muszę zobaczyć, gdzie tutaj wszystko jest. No tu, tu nikogo nie ma w kolejce, chyba że tylko jakiś, jakiś dwóch idzie. E, gdzie jest ta, ta sowa? O, tu jest! Cześć, sówka. Nie! Nie rzucaj sówką! Nie, przepraszam, sówko, nie chciałem. Chodź, chodź, no. Patrzcie, jaka ona jest słodka. Widzicie, ona tutaj nam przyprowadza ludzi właściwie. E, tutaj ludzie przychodzą do toalet. Jak sami widzicie, mamy bugmanię. O, to zrobię widok z przejazdu. Hop. Patrzcie, tak, tak tutaj, jak sami widzicie, ludzie się czują na tej bugmanii. Jadą sobie taką gąsienicą. Ręce w górze trzymają. Mm. Ten chyba... No, słuchajcie, Bugmania jest super. Yy, Bugmania cieszy się popularnością, z tego co widzę. Tornado również. Zresztą, nie, tutaj nie ma ludzi na razie. Ale czeka na razie dwóch w kolejce. Idzie trzeci. O, tutaj idzie ta, tu jest, słuchajcie, ta ozdoba fajna. Te motylki, czy tu mamy grzybek, dom grzybowy. Yy, patrzcie, mamy yy, ogólnie ocena miasteczka. No to tak, yy, bardzo, bardzo dobrze, słuchajcie. Mamy dwieście sześćdziesiąt siedem klientów. Yy, ogółem, no to mamy siedemset osiemdziesiąt jeden, różnorodność, no i jakość atrakcji. Bardzo dobra. Yy, więc myślę, że słuchajcie, jest dobrze, na razie przynajmniej. Mm, więc bardzo fajnie. Yy, także teraz tak. Yy, czekajcie, czy on tu napisał, że umieram z głodu? No. Patrz, tak wygląda jego widok. Oj, tam czekajcie, bo komuś się chce wymiotować. Komu?
Ej, chyba temu chłopczykowi, to nie, nie tobie, czekaj. Może by tak zaprowa- może by cię tak zaprowadzić, chodź. Zaprowadzę cię do toalety. Masz tu toaletę, o. Wejdź sobie tu, no, jak potrzebujesz. Tak, widzicie, przyszedł, więc opłaca się. Okej. Toaletę dam za darmo. Okej. O, wszyscy chodzą się do toalet. No, słuchajcie, na razie tak. Myślę, muszę zamknąć na chwilę. Albo nie, bo mam upływy lekkie pieniędzy. pięćdziesiąt. O, idzie sówka, patrzcie. Oj, komuś się chce wymiotować, patrzcie. Tak? Chodź, ziombel. Jak ci się chce wymiotować, to tutaj masz łazienkę. Nie, tu czekajcie, gdzie jest ta łazienka? O, tu jest łazienka. Trzymaj, ziombel. Czekaj, yy, jeszcze nie teraz. O, tu. No i teraz myślę, pójdzie do łazienki. Tak, poszedł. Patrzcie teraz. Okej. Okay. Yy, mamy... Co my tu jeszcze mamy? Czekajcie. Yy, tutaj. Yy, nikt się nie zażygał na chodniku, nigdzie. Na razie nie. Yy, sprzątaczy. Sprzątacze na razie nie, nie wychodzą. Więc myślę, że nikt... O kurde, bo mam na minusie, tak więc zamykamy stoiska. Mm. Artystów zostawię, bo artyści są superowi. Patrzcie, tu się komuś chce znowu wymiotować. Dlatego chodź. Czy ktoś się wymiotował, czy mi się wydaje, bo sprzątacz idzie. No chyba tak, widzicie? Bo wszedł sprzątacz. I być może, słuchajcie, uda się zrobić dzisiaj jakąś reklamę, bo wiem, gdzie się to robi. Gdzie ten sprzątacz jest? Wiecie co? Nie wiem nawet. Jest pan sprzątacz. Ja jeszcze nie wiem. Okej. Tutaj mamy... Czekajcie. Yy, tu jest ktoś głodny. Yy, mamy minus dwieście pięćdziesiąt osiem dolarów. Więc musimy trochę podwyższyć cenę wstępu. Myślę, że do dwudziestu.
No bo słuchajcie, niestety, no wiem, przepływ gotówki się zmniejsza. Yy, teraz tak pasowałoby to, wiem, tak wiem. Yy, znów, czekajcie. Okej. To się prezentuje. Na tornadzie możemy myśleć też puścić muzyczkę. Muzykę. Jest westernowa. Dobra. Lecimy tu. Okej. Bugmania jest. Widzę tutaj, słuchajcie, no patrzcie, ile ludzi tutaj przybywa. Tutaj komuś się chce również wymiotować. Yy, widok z przejazdu. Aha. Będą jechali. Coś się najpierw do tyłu. Jedzie? Dobra. Ci jadą. Zobaczmy. Wow. Start. Wow. Wow. Niebieska furia, patrzcie, jaka fajna. No, muszę wam powiedzieć, jest koks. Yy, tak się to prezentuje u nich tutaj. Również bardzo fajnie. Patrzcie sami. Tutaj oni jak jadą, to się kręcą jednocześnie i jadą. Więc jest przerażające trochę w sumie. Ale też ciekawe, no patrzcie. No jadą sobie takim torem, no nie? Ale się drą. Dobra. Na razie jest dobrze. Nikt nie zwymiotował z państwa. No w sumie to trzeba sprawdzać takie rzeczy, bo nigdy nie wiadomo, czy ktoś właśnie nie zwymiotuje po przejeździe. No i teraz tak, patrzcie. Robimy sobie tu. O! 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 Tu się chyba pierwszym trzem albo dwóm osobom chce wymiotować. Przepraszam, dlaczego wy mi ludzie musicie żygać na chodniki? No wiecie co, musimy chyba otworzyć sprzątaczy.
Widzę, że chce im się ży-, żygać tutaj i wymiotują mi na chodniki. A to nie jest zbyt fajne. Więc no... Fuj, oni wdepli w te żygi. Na razie, słuchajcie, zaróbmy trochę hajsu. Yy, no i tyle. Chociaż nie działa nieutrzymane. Oczekiwania pełne, liczba cykli osiem. Czas oczekiwania. Dobra, wszystko jest ok tutaj, nie będę nic zmieniał. Yy, oj, do naprawy jest znowu huśtawki, trzeba otworzyć te stoiska. Yy, drodzy. O, otwórz, bo co chcę otworzyć. Czekajcie, o tutaj. Otwórz. Stoisko mechaników. O, idzie mechan-, pani mechanik, widzicie? Idzie mi tu naprawić y, ten, y, karuzelę. Mamy minus trzysta pięćdziesiąt pięć dolarów niestety. Nie mam pojęcia, słuchajcie, co by się stało. Tutaj ogólnie już, słuchajcie, sprawdzaliśmy. Tutaj trzeba podwyższyć trochę również ceny, bo no, słuchajcie, trzeba w sumie trzeba podwyższać ceny, jeśli mamy dość duże braki w tych. O, już coraz mniej, słuchajcie, także jest dobrze na razie. Tutaj, yy, niektórym się idzie, yy, się yy, robi niedobrze. Czekajcie, czy idą jacyś sprzątacze tutaj mi to wysprzątać? No bo patrzcie, patrzcie, pełno żygów tutaj jest. Więc pasowałoby sprzątacze tutaj wziąć. Pani, pa, pani sprzątaczko, czy, czy wy mi tutaj w końcu jest nadal zepsute? Sprawdź, gdzie są twoi mechanicy. Do... Proszę, czekajcie, czy oni mi naprawiają? Przecież tutaj pani mechanik chodziła. Czy co? Czekajcie. Hmm. Mechanik. Dwójkę może wezmę, chociaż wiecie co? Bo oni tutaj... Yy, no tu... Aha, ona jest tutaj. Okej. Okay. Proszę panią, a pani nie powinna iść do super huśtawek? Na razie co? Trzeba by ją chyba... Yy, znów. Trzeba by ją tam przeciągnąć chyba. To w sumie nie, czekajcie, ona idzie do super huśtawek. Dobra, ona tędy chyba we wchodzi. Zobaczmy, czy ona będzie, będzie pani naprawiała. To jest nasza sprzątaczka. Nie sprzątaczka, tylko pani, która naprawia. No, wejdzie pani. O, wejdzie, dobra. Zobaczmy, przyjrzyjmy się temu, jak ona to naprawia, bo jestem ciekawa aż. Wow! Stawię sobie skrzynkę. Patrzcie, co jest, no i patrzcie. Kręci. I proszę pani, to, to, to już naprawione? No, to co jestem ciekawy, jak ona to naprawi.
Yy, hmm. Trzeba... A już naprawiona, dobra. Szybko to pani naprawiła strasznie. Ale mam nadzieję, że nie byle jak. Okej. Okay. Gdzie mamy artystów? Yy, finanse nie tu. Zobaczmy, gdzie on jest. O, tu jest sówka, patrzcie. Dobra, tu jest pan Sowa. Yy, miłość zero. No, no, na razie, na razie nic yy, ten. Na razie nic, wszyscy zadowoleni. Patrzcie, jak ta, jak, jak ta słodka sowa ich rozśmiesza. Yy, jest odznaczona gwiazdką, jak sami widzicie. Również, do tego tutaj sobie polecimy w tą stronę. O, bo tutaj komuś się chce chyba pić. Co? Poczekajcie. Mm, co tu się dzieje przy tych fast foodach? No, ludzie jedzą z tego, co widzę. O kurczę, bo mamy strasznie duże ten. Yy, chociaż w sumie jest, no jest dobrze na razie. Oj, minus sześćset sześć, no niestety, słuchajcie. Trzeba podwyższyć cenę posiłku trochę. Też, czekajcie, bo jestem ciekawy. Chciałbym podwyższyć cenę. Yy, także hop. Yy, mamy tu, okej. Jakieś karuzele by pasowały chyba trochę podwyższyć ceny. Dobra. Czekajcie, zobaczmy. Zmniejszyć w sumie na trzy. Tyle. Teraz tak. Yy, tu jest. Wartość miasteczka to dwadzieścia cztery tysiące. No, to w sumie trzeba finanse i... Hmm. Hmm. Czekajcie, muszę tutaj pokombinować trochę. Bilety. To dobra. Co? Pomału tutaj. Ciekawy jestem, co by teraz, słuchajcie, zrobić. Mm, to jest Bugmania. Cena biletu to trzeba podwyższyć. No myślę trzy wystarczy. I teraz tak. No, pooglądamy sobie trochę ludzi. No i słuchajcie, tyle, no. Tutaj mamy, o, jakiegoś kanapowego lenia chyba, tak? Bo on, ci, ci to tak, ci to tak strasznie wolno chodzą, to są, w szczególności mają opinię kanapowy leń. A nie, miłośnik siłowni, no dobra. Czy to jednak nie, nie jest kanapowy leń? E, czekajcie, muszę zobaczyć też, sprzą- e, czy wysprzątali mi sprzątacze tutaj żygi. Tak, wysprzątali. Patrzcie, wszystko elegancko wyścierali. Dosłownie. I teraz tu.
Ludzie już czekają, dobra. Ale się drą. Patrzcie. Tak to się prezentuje. Na razie wychodzimy i lecimy zobaczyć, jak tam w, w, w tym, słuchajcie, nie w, w tornadzie, tylko w karuzelach. Widok z przejazdu. No, rozglądam się. O, patrzcie, już ktoś siedzi. Jeszcze zobaczę, jak już wystartuje. Tutaj siku się komuś chce, wiecie co? To tutaj jest toaleta, ale no już trudno, ci ludzie nawet nie wiedzą, gdzie iść. No, czekamy tutaj na klientów. Yy. Sowa tutaj jest, znowu. Pan Sowa. Yy, tutaj mamy znowu artystów, mechaników. Mechaników na razie mogę zamknąć, bo nie ma potrzeby nic na... Gdzie co w sumie otworzymy? Po co? Zamykać. Tutaj, tutaj ktoś siedzi w ogóle? Nie, nie przychodzą, ale ja i tak dalej nic nie mogę kupić, bo mamy minus osiemset pięćdziesiąt. Trzeba cenę trochę zmniejszyć w sumie. No do mm, pięciu, no dobra, może być. Słuchajcie, za niedługo będziemy kończyć, dlatego chciałem jeszcze coś konkretnego tutaj zrobić. Przynajmniej nie mieć y, y, tysiąc na minusie, bo to by było już, to by była już kompletnie lipa. Y, co tu jeszcze mamy? Wiecie co? Ten, o, tutaj ktoś idzie. Jakaś pani sobie chce siąść na ławce. Znaczy nie, już wyszła. Finanse. Yy, o. Mamy... To na nic mnie nie stać. Yy, bo mam na minusie niestety kasy. Więc... O, ale już widzicie, spada ten minus, więc jest bardzo dobrze. Minus dziewięćset czterdzieści jeden to to spada. A teraz się podwyższyło, znowu spada i to tak będzie na przemian teraz. Yy, Bugmania, jaką ma cenę? trzy, trzy to wystarczy, dobra. Yy, no właśnie, jestem ciekawy, co oznacza ten misiaczek, Quincy. Dobra, chyba coś się... No. Co? O, jak to wygląda z przejazdu? No fajnie, muszę wam powiedzieć, że ciekawie. Huśtawki wyglądają w ten sposób. O, patrzcie. Yy, wychodzimy z przejazdu. I teraz tak. Yy, mamy minus osiemset, dlatego jest coraz lepiej. Tutaj trochę zmniejszymy cenę. No i słuchajcie. O! W końcu. Patrzcie, już ludzie czekają, dlatego jest bardzo dobrze. No i te straty w końcu się, słuchajcie, zmniejszają.
Yy, czekajcie. Yy. Tutaj mamy pićku. Zmniejszyć. Co nie wiem zresztą. Co teraz zrobić. Pićku. Do pięciu, tutaj też do pięciu. No i tutaj też do pięciu. Dalej, słuchajcie, też do pięciu myślę zmniejszymy wszędzie, żeby w końcu miało jakieś, jaki, miało jakiś konkretny sens. Okej. Okay. Cztery, pięć myślę. Y, tacos wystarczy pięć. Pięć tutaj damy też. Dobra. Hop. Yy, I teraz tak. Yy, cena łazienki to na minusie, tak. A słuchajcie, tutaj mamy tornado, tam są te y, dalsze budki ze sklep, y, sklepowe, tutaj z pamiątkami. Mhm, dobra. Czapki tutaj, wiecie co? Yy, teraz tak. W czapkach mamy tutaj okulary sobie również zmniejszymy. No, tutaj do czterech akurat myślę, chociaż minus jeden dolar. To dobrze, dobrze, jest bardzo dobrze, słuchajcie. W końcu, w końcu, w końcu coś się zwiększyło. Teraz tak. Yy, leci, słuchajcie, wiecie co, ja się tu ustawię lepiej na miniaturkę. Yy, tylko hop. Tutaj tak. O. No i tak, myślę, że na tym zakończymy odcinek, więc kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!